No, zaczynamy. Postanowiłem, teraz się podjąłem. Kiedyś bym tego nie zrobił, ale myślę, że teraz mi się uda. To jest dość gruba blacha, to pewnie gdzieś półtorówka albo dwójka. To jest jeszcze stara perelowska taczka. Niestety tu ma dziurę. Tutaj ktoś już spawał. No ale spawał. Dobra, pomijając to, pomyślałem tak. Wycinam tutaj kwadrat, znaczy prostokąt i spróbuję to wstawić. O. Także zaczynamy. Najpierw odrysujemy, jak to ma wyjść. O tak. Żeby to się tu później wszystko połączyło. Później weźmiemy jeszcze, użyjemy szlifierki trzpieniowej. Na razie kątówką wytniemy. O. Dobra. Wycinamy ten kawałek. Będziemy mieli cały wstawione ładny kawał blachy solidny. No to jest dwójka blacha, także no, na pewno jakoś sobie poradzimy. Teraz będę hałasował. O, widzicie? Trzeba zrobić, to trzeba zrobić ładnie. No, nie pomyliłem się dużo. Zaraz zobaczymy, wezmę, przestawię sobie, o, będziecie widzieć więcej. To jednak jest dwójka blacha. To jest grube do spawania dość, bo jakby to znów tutaj tak, jak to się mówi, smarkał, smarkał. Teraz należałoby przyciąć kawałek o, tego profilu. Teraz przytniemy, to tu spasujemy ładnie. Komu by się chciało tak bawić, ale mi się spodobało spawanie, dlatego się bawię. Dobra. Teraz tak. Może będziemy tą stronę mniej zardzewiała. Dobra. Ale ta jest węższa troszeczkę. Nie, to już na tą robiliśmy, to robimy tą do końca. Dobra, tu. I... Dobra. Tak. Utnę trochę z zapasem. Teraz zobaczymy, czy mam tutaj jakiś klocek, miałem taki ciężarek. O, jest. Do cięcia dociskam. Niestety pewnie nie widzicie tego. O, zaraz zobaczycie, pokażę wam. O, tu mam taki ciężarek do dociskania.
Dużej ciężar, nie ma większego ciężaru. Dobra. Próbuję jeszcze raz. O! No i mamy. Tutaj troszeczkę uciekło. No ale zaraz będziemy tu podocinamy. Teraz tutaj zaraz znów marker się przyda. Zaznaczymy, gdzie to mamy. Tutaj. O, widzicie, ile jeszcze trzeba wyciąć? Trzeba to wszystko wyciąć, wyciąć. O, teraz przepraszam, kurczę, przestawiłem i nie widać, co ja robię. Ale wytniemy to. O, zobaczcie, tu hałasowałem, żeby to wyciąć. Ciepłe może być, trzeba uważać. Dobra, jeszcze tutaj ten kawałek.
O, dobra. I teraz mamy już tą wstaweczkę. Zobaczcie. I teraz ją musimy sobie przyczepić. Zaczniemy tu od tego rogu, co najlepiej nam trzyma. Tu jeszcze na tym rogu wygląda trochę, żeby stuknąć. Gdzieś tu młotek miałem. Stuknąć, stuknąć. O, mam. Widzicie, jak ładnie pasuje? Jakby stąd było. Teraz. To tutaj z drugiej strony przecież mam magnesy. Taki dość nawet mocny jeden. O, se położę tu na magnesie i mi nie ucieknie. O, widzicie, jak trzyma? Pięknie będzie, pięknie. Kurde, uciekło. Uciekło. Łaj, łaj. Najgorsze to są początki, jak to mówią. Nigdy takich rzeczy nie robiłem. Pierwszy raz w życiu takie coś robię, taką naprawę. Zaraz zobaczycie, jak fajnie nam to wyjdzie. Ja już jestem zadowolony, bo widzę efekt. Tutaj trochę jest, trzeba... Zaraz przyczepię spawarkę i już przestanie uciekać. Tylko tutaj jest taki na końcu taki grat. Pilny. Kurczę, jeszcze, jeszcze, jeszcze. O. No teraz chyba będzie dobrze. Dobra. Podłączamy teraz spawareczkę naszą. Gdzieś tutaj do masy. Masę. Wow, wow, wow. Dobra. Jaki prąd damy? No 75 może być. 75 amper. Zaraz to przyczepimy. Zmienimy rękawiczki.
Jak to się mówi, będzie pan zadowolony. O kurczę, na chwilę się troszeczkę tu. Chcę, żeby równiutko było. Mhm. A, kurczę. <laughs> Kurde, ale... A żeby chociaż... No dobra, no widzicie, trzeba coś podskrobać. Spróbujemy na razie bez tego. Zobaczymy. Trzeba coś zeszlifować. Zobaczymy teraz. Kurczę, wszystko leci.
O. Mamy masę, mamy masę. Mały sukces. Spróbujemy tak. O. No, wypadnie. Dobra. Możemy sobie teraz już chyba dobrze obstukać. Tutaj. Tutaj. Jednak za duży. Zmniejszymy. No, już się dziurę zrobiłem. Podpisałem się.
Gdzie to jest tutaj?
Musimy teraz troszkę obrócić. Dobra, teraz na razie wyłączymy. Później wam pokażę, jak to wyszło. No zobaczcie, tak to wyszło. Teraz na razie żadnej dziurki nie widać. Przepalało się to niemiłosiernie później, nawet pomimo, że odcięłem tutaj prawie 5 cm, ale ta blacha stara nie była równa. Także to jak się trafiło tam cienką, bo to beton był czy coś, to powycierane szpadlami, łopatami. No ale jakoś wyszło. A teraz weźmiemy tylko jeszcze, zrobimy to tak trochę ładniej. No tylko dla wyglądu tutaj. No i tyle. I więcej nic nie będziemy kombinować. Jeszcze można będzie w środku. Ona i tak była zardzewiała. Zaraz pokażę wam drugą stronę dla porównania. Drugą stronę też sobie zrobię. Tylko już wiecie, już jest po 6:20. Wstałem po 8, także wystarczy. Trzeba się zwijać do domu. Zobaczcie drugą stronę. No teraz druga strona to wyraźnie nie będzie pasować. Zaraz, o, widzicie? Zaraz muszę przestawić. Kamerę przestawię wam. A to nie bardzo widać tą drugą stronę. Nie bardzo widać. Pochylę ją. W środku też widać tamtą starą. No, zobaczcie, tu ta druga strona No ta druga strona jest mniej tutaj przedziurawiona, powiem. No zobaczymy, co z tego będzie. Też chyba zrobię to. No tutaj powinno być, to jest mniej, dużo mniej. Tam to była, widzieliście, dziura prawie na 15 cm. No ale ona tutaj jest zardzewiała, przecieniona też. Także tutaj wytnę, o, kawałeczek. No tu powinno pójść szybciej. Zobaczymy, jak ona, no ona nie ma nawet chyba półtora milimetra ma, a miejscami, gdzie przetarta, to nawet może być i z milimetr. Także cienizna, cienizna. Ale jestem zadowolony, a to najważniejsze. Tamta strona już myślę, że nie będzie ciekła, a jak będzie ciekła, to się zaznaczy markerem, poprawi się i będzie dobrze. Na razie nie planuję jakiejś budowy, ale jak się wozi, coś też się gubi w tacce, to też nieładnie. Piach na pewno już nie wyleci. To mogę być pewny. Dziękuję, pozdrawiam.